Lepiej się pośpieszmy. Kirilenko nie będzie na nas czekać.
Chłopaki, będzie wam mnie brakować, jeśli zginę. Kurwa, właśnie takiej odpowiedzi się spodziewałem.
Nie, kochamy cię, Hags, kochamy.
Tak se chichracie, śmichy, chichy i to mi wystarcza, żeby wiedzieć, że nie potraficie sobie radzić z emocjami, chłopaki.
Szczerze powiem, że nigdy nie będzie nikogo, kto mógłby cię zastąpić, Haggard.
Ja wiem, że jestem wrednym skurwielem.
Ano.
Ale wiecie co? Nikt mnie w życiu tyle nie przytulał, co moja babcia. Więc to ten, no, paradoks. Bo całe życie tuli mnie do snu kochana babcia, a mimo to strasznie, strasznie łatwo się wkurza.
Czemu się wkurzasz, Hags?
Nie wiem, to diabła. No bo sprawy nie potoczyły się po mojemu i poszedłem tej cholernej armii. I wiesz co? Dlatego tak zajebiście walczę, bo niczego już kurwa nie czuję. To znaczy, czuję coś do was, ale zrobili mi kurwa pranie mózgu. Mógłbym zabić każdego.
Skąd człowiek po praniu mózgu wie, że miał pranie mózgu?
Właśnie nie mam pojęcia, ale mam brudny mózg, więc nie wszystko wyprali. Gdybym mógł wyprać se mózg, wyskrobałbym całe to gówno i solidnie go wyszorował. Zacząłbym dokładnie od tego miejsca.
To co, pozbyłbyś się tego?
Ta siedzi mi we łbie masa parszywego gówna.
No cóż.
A co z wami, sierżancie? Macie jakieś parszywe gówno pod kopułą?
Tak, mam tu pewien bagaż, ale myślę sobie... Myślę sobie, Hags, że człowiek musi mieć trochę złego bagażu, żeby móc docenić ten dobry. To brudna robota, ale to się musi wykonać, a ponieważ się na nią pisaliśmy, więc zrobimy co trzeba.
A po tobie, Sweetwater, wyraźnie widać, że byłeś kochany, bo masz taką ciepłą duszę. Wydajesz się bardzo spoko gościem.
To miło z twojej strony, Hags, ale u nas w domu też się nie przelewało.
Serio?
Wcale, a wcale.
Coś wam powiem, nie ma nic lepszego od mocnego uścisku dłoni i spojrzenia komuś prosto w oczy.
No.
Lepsze to od uścisku.
Tak myślisz?
Nie, ale fajnie zabrzmiało. <laughs> Tak sobie pomyślałem, że to powiem. Ale chodzi o to, wiecie, poza tym sam już nie wiem.
Uścisków ręki też za wiele nie było. Nie, były głównie obelgi, mające podobno sprawić, żebym następnym razem bardziej się przyłożył. Ale rezultaty były mizerne. Dlatego postanowiłem wstąpić do wojska. I zobaczmy, co z tego wyszło. No tak, jestem w dżungli, żre mnie robactwo. Szukam przyjaciela, którego ktoś zestrzelił. No tak, przecież mogło być dużo gorzej.